A no siema, siema, jestem s00pcan, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Grand Theft Auto San Andreas Fabuła. Na samym początku chcę pozdrowić Undu, który mi spami na Discordzie. <laughs> No i tyle, no, przechodzimy do odcinka. Defraundacja. Policja sobie grilla zrobi.
Hello, Carl. Been a long time, huh?
Yeah, I was starting to miss you guys.
Now, why don't I believe you? Get over here! Now, things have developed since the last time we met. Despite our best efforts, the gig's nearly up.
I'm sure you'll find some way to keep your badge. Your kind always do.
You still don't get it, do you, Carl? This ain't about keeping some fucking badge.
Hey, listen to the man.
We all the same, Carl. You, me. We all trying to pull ourselves out of the hole. Somebody steps on me, I gotta step on you.
Where's Hernandez with that fucking meat? He's been gone too long, Tenpenny.
Getting a little edgy, fellas?
Oh, how you like that, you piece of shit? That give you any idea how edgy I am?
Whoa! What the fuck?
Get up, bitch! You paying attention? Now there's a ruined town out west of here, Aldea Malvada. And there's some piece of shit DEA officer meeting with an FBI agent with a dossier. Now you get the dossier and you make both of them disappear.
Zabij cel i weź akta z dowodami. No to okej. Pojedziemy sobie, załóżmy, Broadwayem.
Welcome to San Andreas, fool.
Nie mamy chyba jakiegoś czasu. Nie wiem, czy to się porusza, czy nie. Dobra, policja, spierdalać.
What's your problem?
Palcie wredki. Dobra, i mamy zabić cel i zlikwidować po prostu dwóch typów i zabrać sobie po prostu akta. No więc dobra. O kurwa. Macie mniej więcej napisać, ile mi jeszcze zostało tych misji właśnie w GTA San Andreas, czy <laughs> w sumie to nie pamiętam, ile ich jeszcze zostało. To są jakieś 80., 90. już misje? Coś takiego. Coś takiego. No ale chyba jestem coraz bliżej. Choć wiem, że jeszcze musi być powrót chyba do Los Santos, z tego co pamiętam.
Man.
No tak poza tym to chyba nic. Chyba nic. <clears throat> Dobra. Skoczę sobie w sumie na to lotnisko. Ojej.
Aha, bo to ma hydraulikę i dlatego tak się przewraca, tak? Dobra, włączę sobie hydraulikę i to szybko przejadę. Ten cel się... Kurwa. Ten cel się chyba porusza tak swoją drogą. Tak mi się przynajmniej wydaje. No bo nie możemy go doścignąć, chyba że gdzieś stoją po prostu w jakimś miejscu. No i po prostu sprzątam typa, biorę akta i wracamy z powrotem do Tenpenniego. To w sumie to jest chyba ostatnia misja z Las Venturas. Te latania chyba wszystkie już mamy ze sobą. A to na tej górce widzę. Latanie mamy wszystkie ze sobą, więc już w sumie z górki teraz. Teraz powinny być te misje bardziej takie, wiecie, chill out. O Jezu, przecież to kurwa nie wyjeździ pod tą górkę. Ten Broadway to jest porażka, mogłem sobie wziąć tam Banshee, by stało obok. Broadway to porażka jest na offroadzie. O kurwa, to jest woda. Czyli sobie gdzieś muszę tutaj dołem zjechać, tak? No okej. <laughs> Jebany rajdowiec ze mnie taki, że szok. Kurwa, skacze tu nad autami. Dobra, zsuwaj się. Ten cel jest chyba ruchomy. Ten cel musi być ruchomy. Nie ma chuja. No, porusza się, patrzcie na górce. Poruszył się przynajmniej, <laughs> jak mi się wydawało. Dobra. Czyli ja sobie wchodzę na tą górkę. Jakimś cudem wchodzę sobie na tą górkę. I go po prostu rozpierdalam. Wolę tam podjechać, bo nie wiem, jak się sprawy będą miały. Aj kurwa, pierdolę to. Idę z buta najwyżej elo. No patrzcie, kurwa, ile się dojeżdża w takie miejscówki zjebane. Przy takim autem. Dobra, zaufam, że coś tam będzie. W razie w sobie go tutaj zostawię. Z rozpędu tam wjadę. Dobra, zostaw to. No wysiadaj. CJ. Boże, jaka ta postać jest upośledzona. Bez kitu. Aha, mam helikopter. Aha, i mam po prostu zajebać w czapę, tak? Cel został zabity i upuścił akta z dowodami. Zabierze zanim zrobi to ktoś inny. Aha. O chuj.
Oh, look here, a gun.
Chyba ja ze złej strony wbiłem, nie? Bo to chyba oni mieli mnie zaatakować, z tego co pamiętam. Dobra, wsiądźmy sobie na chwilę. Kurwa, do helikoptera. Bym chciał sobie wejść. A, ten lata. I wysiąść i telefon. A? No, dzwoń. Dzwonisz, kurwa? Aha. Dobra, chyba musimy tego dolara podlecieć. To mi się przynajmniej wydaje, że musimy do tego dolara podlecieć. No nie wiem, akta jakiś zawinąłem. Więc nie wiem. Maverickiem jeszcze nie latałem w sumie. Na fabule, więc <laughs> coś nowego. No tylko ten dolar jest tak w oddali, czyli tam są jakieś misje, coś musiałem przegapić 100%. Coś musiałem, kurwa, przegapić. No więc sobie tam polecimy, no bo chyba te znaczniki to są tak na dalszą odległość, to są te misje, które możemy aktualnie wykonać. Już kurwa nie pamiętam. No, to jest baza wojskowa. Żeby mnie nie wykryli, to sobie podlecimy tutaj. W dodatku mam jedną gwiazdkę i nie wiem, czemu nie gubię, jak nawet mnie nie widzą. No ale okej. To jest szkoła latania, do której nie chciałem nigdy wrócić. Były jedne z najgorszych misji, jakie mogły być tylko w GTA San Andreas. Bez ściemy. No. No i możecie napisać, czy się wam ogólnie seria podoba. Z fabułki. Będzie więcej fabułek z GTA San Andreas. Pewnie wszystkie te GTA, znaczy San Andreas. Z tej serii GTA chyba wszystkie przejdę, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra. <clears throat> Już w sumie dolecieliśmy praktycznie do celu. No. Ale coś mi się wydaje, że jak teraz wysiądę, to zadzwoni mi telefon. Tak czuję. Tylko gdzie jest tu wejście? Ono musi być gdzieś w środku. Dobra, później potem. Ty, no nie dzwoni mi telefon. Gwiazdka się zbugowała? Co zapiszę sobie tam, może coś zjebało po prostu. Zielona maść, załóżmy, zapiszmy.
Czekajcie, bo mi się... Dobra, telefonik. No i widzicie, musieliśmy po prostu zapisać, co się zbugowało.
Carl, you get that dossier?
Yeah, I got the files. What you want me to do with them?
We need to meet up someplace quiet and take care of things. There's a ghost town, Las Brujas in the Devil's Castle. You know it?
Yeah, I'll find it.
I know you will. I'll see you there. Carl.
Czy musimy się spotkać w jakimś miasteczku diabłów? No to pojedziemy sobie, kurwa, tym. Chyba wiem, o co chodzi. To El Diablos coś tam. Chyba o to chodzi. Dobra, przecież to nie jest MTA. Ja tędy przejadę. <laughs> Dobrze, pięknie. Bo na tych serwerach MTA już przyzwyczajony, że tutaj blokady są i na tych sampach i tak dalej. Znaczy na sampach w sumie nie ma, ale jestem już przyzwyczajony. Co wy kurwa? Ej, co oni chcieli zrobić? Lol? Co oni kurwa chcieli tu odjebać? Ale czemu oni skręcają w pola tutaj? Czemu wy w pola skręcacie? Pojebało was? O chuju, złoty żyje. Chyba wybrałem słaby pojazd jak do takich misji. Dobra, offroad. Na etapie szybko sobie tam dolecimy. Tutaj są jakieś misje z koparką, ja ci napisałem, o co w nich chodzi, bo w sumie chyba ich nigdy nie robiłem. Takich misji pobocznych. I czym chcielibyście, żebym je w ogóle tutaj, o chuj, wykonał. Jak tak, to żaden problem. To sobie można takie cyknąć. Nie, teraz tak średnio schodzi dwie misje na odcinek. Taki, który trwa 20 minut, bo w sumie nie będę ucinał. Jak dojeżdżam, bo w sumie po co? Więcej odcinków będziecie mieli. Z fabułki. Znaczy teraz i tak wrzucam co drugi odcinek praktycznie. Dobra, to jest baza wojskowa. Nie chcę zostać namierzony. I w sumie jesteśmy już praktycznie u celu. No i coś mi coś chciało. Dobra. Praktycznie u celu. Kurczę, kurczę, kurczę. To jest tutaj w tym dołku takim. Kurwa, nie ma jak skrócić, muszę za drogą jechać. Przesuwaj się. Dobra, i tu sobie skoczę. Tylko żebym się nie wypierdolił na mordę. Tak? Tutaj? Gdzie to jest? A nie, to tutaj. Bang. O, premia za szalony wyczyn 24 dolki. Nice, nice, nice. Dobra, czyli to jest tutaj. Mogli sobie dać jakiegoś, w sumie bo mi się nie chciało jechać drugi raz. W samo południe. CJ z aktami. Myślałem, że laptopa jakiegoś ma bez kitu.
Carl, hope we didn't keep you waiting, Holmes.
Nah, I was just chilling.
<laughs> I bet you were. At the dossier? Hand it over.
Hey, everything cool now?
I don't know, Carl. Eddie?
Ah, our boy's done good.
No! You snitch piece of shit! You vato asshole! You sold us out!
<laughs>
Time to dig, Carl. You take care of things.
Huh? Where are you going?
To get drunk and get laid. You got a problem with that?
No, Frank, relax.
Good. I'll see you back at the precinct. And I'll see you in the next life.
Aha, czyli CJ ma sobie dołek wykopać. <laughs> Zobaczymy, frajerku jebany. <laughs> Aha. Myślę, że Pulaski tam skończy. Tak już swoją drogą. Jak sobie kopie. Hernandez będzie leżał na nim.
All right, that's good. That's deep enough for two.
Eddie Tenpenny just using you. He's using all of us. <clears throat> You're the next one he's gonna silence, man.
Shut the fuck up, scum! And it's Officer Pulaski to you. Fucking die!
Aha. Aha. Czyli on musiał sobie pojechać, tak? Nie, nie mogłem go zabić, no bo w sumie dostał serię praktycznie i dalej stoi. Kurwa robisz.
Speaking of which,
Hey, Eddie, you know Tenpenny gonna rub you out too.
Carl, you got it all wrong, pal. Tenpenny was the one saving your ass. Every time I wanted to get rid of you, he'd find some excuse to keep you alive.
Dobra.
Well, now it's up to me, and I ain't such a fucking soft touch. So how's your sister? I always had a thing for her. Tenpenny and I got some great shots of her and her barrio boyfriend going at it like a couple of horny chihuahuas. Man, did she put out like a pro.
Screw you, Pulaski.
No ile ci można tłuc, skurwysynu? Boże.
I know what you're trying to do, and you ain't gonna crawl inside my head.
I ain't kidding. Best stakeout I ever done. Carl, you should have seen your mom's before she was buried.
Dobra, on już nie wyjedzie stąd. Ma 4 flaki.
She was a real mess. Most of her face was hanging off.
Don't fucking talk about my mom.
Tylko że oni muszą...
The boys, you know, they fooled around with her at the scene, you know, touching her, joking around and shit.
No patrz.
Fuck you, Pulaski. Fuck you.
<laughs>
Welcome to America.
Czyli muszę po prostu dialogi swoje dokończyć, tak?
Not feeling so fucking full of yourself now, huh?
No, auto wybuchło, a na cutscence jest. Okej.
Yeah, well, them's the breaks, fuck.
Any last requests?
Yeah. Can I fuck your sister?
You an asshole to the end. Punk motherfucker.
<laughs> No i po Pulaskim.
You're bluffing
Pet jebany.
Watch it.
No, <laughs> te tiry są kozackie w tej gierce. Dobra, odbierzemy telefon, zobaczymy, gdzie mamy następną misję. No, telefon.
Hello?
You've hung us out to dry, I know it.
Rosenberg?
Yeah, soon to be wearing concrete shoes in a shallow grave in the desert, Rosenberg. I'm surprised you remember.
Look, I ain't forgot y'all, man. Just hang in there.
Easy for you to say, this Salvatore guy might whack me at any moment.
Okej, czyli w sumie musimy jechać do Las Venturas. Ale to już będzie w następnym odcinku, więc jeżeli nie ma się doczekać, to suba, lajka i komentarz. Kolejny odcinek zapewne nagram za jakieś 2 dni? Chyba tak. Więc jak wy to oglądacie, to 2 dni lub dzień przerwy będzie od San Andreas i znowu. Dobra, więc jeśli wam się odcinek podobał, zostaw lajka, suba i komentarz. Napisz w komentarzu Buffalo teraz. Był z wami s00pcan. Trzymajcie się wszyscy. Do następnego. Cześć.